Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z taką trochę nawet nową serią, która mam nadzieję, że spotka się z Waszym uznaniem, dlatego że też trochę z Wami na ten temat rozmawiałam na Instagramie i wyraziłyście chęci, a mianowicie mam zamiar sukcesywnie recenzować różnego rodzaju serie, kolekcje, produkty firmy MAC, taką typową serię zrobić dotyczącą ich produktów, e, również z filmami typu swatch, czyli pokazywaniem e, produktów na skórze, jak wyglądają na skórze, na ustach, czy na czym to tam będzie akurat potrzebne. Zrobię też zestawienie pudrów, podkładów, wszystkiego po prostu, co mam e, z MACa i porównam, czym te produkty się od siebie różnią. I dlaczego? Dlatego, że po pierwsze uważam, że aktualnie w, jeżeli chodzi o rozbieg cenowy kosmetyków, to MAC jest tak bardzo pośrodku. Jest gdzieś tak pomiędzy, to nie jest ani jakby marka cenowo, na pewno nie jest drogeryjna, ale też nie jest jakby najdroższa. Jeżeli chodzi o jakość, ja kiedyś już nagrywałam taki film z um, moją taką ogólną opinią o marce, to było moje takie pierwsze rozczarowanie po pierwszej w ogóle wizycie w Macu. E, powiem Wam, że przez lata użytkowania, nie tylko na sobie, ale też kiedy jeszcze pracowałam z klientami, bardzo często to no, doszłam do wniosków takich, że to jest jedna z lepszych, a właściwie moja ulubiona marka do makijażu. Nie ma samych dobrych produktów, nie ma produktów, za które warto przepłacać wszystkich, natomiast ma bardzo wiele produktów, które są naprawdę wybitne pod względem wykończeń, trwałości albo kolorystyki. E, jeszcze też powód, dla którego stwierdziłam, że zrobię taką serię, to jest to, że MAC jest coraz bardziej ogólnodostępny, wchodzi do Douglasów, jest dostępny na mac cosmetics kropka p l, jest um, bezpośrednia strona, to nie jest ta sama strona, właściciel strony nie jest właścicielem punktów Maca, więc to jest jakby inny temat, ale ogólnie rzecz biorąc MAC jest coraz bardziej w kraju dostępny, wchodzi w różnych miastach, w Douglasach do sprzedaży, więc liczę się z tym, że często możecie wejść, możecie chcieć coś kupić, coś takiego naprawdę kultowego i nie wiedzieć do końca, na co patrzeć. Dzisiaj postanowiłam Wam opowiedzieć o paint potach. To są właśnie jedne z takich bestsellerowych produktów firmy, które są często wymieniane właśnie jako produkt, który naprawdę warto kupić. Ja, ja Wam najpierw przeczytam, co producent napisał na stronie o paint potach, a wtedy Wam powiem, co ja o nich myślę i dlaczego warto, że uważam, że warto je kupić. Wysoko napigmentowany, kremowy cień do powiek, który schn- schnąc nabiera intensywnego, wibrującego wykończenia. Długo utrzymuje się na powiekach, doskonale kryje, nie obciąża i nie tworzy grudek. Gładko rozprowadza się na powiekach, kremowa konsystencja nadaje się do mieszania z cieniami i konturowkami. E, kolorów mam, już Wam mówię, dwadzieścia cztery kolory. Wszystkie moim zdaniem trwałość mają porównywalną, różnią się jedynie wykończeniem. Jedne są matowe, wysychają do całkowitego matu, e, inne natomiast mają wykończenie z drobinkami albo takie lekko perłowe i bardziej transparentne, nie całkiem transparentne są. Jedne mniej kryjące, drugie bardziej kryjące, te z tych błyszczących natomiast matowe są wszystkie bardzo kryjące.
Produkt jest o tyle ciekawy, może nie każdy, ale większość jest o tyle ciekawa, że jest bardzo wielozadaniowa. Pokażę Wam na przykładzie, na przykładzie Paint Pota Quite Natural, to jest z serii Pro Longwear. Ten kolor to jest taki ładny, nasycony, zimny brąz i on oprócz tego, że możemy go standardowo zastosować na powiekach, możemy go też wykorzystać czy do podkreślenia brwi, do konturowania twarzy, jako samodzielny cień na powiece, jako eyeliner, jako bazę pod cienie, także mamy sporo możliwości zastosowania go. Inne kolory, takie jak na przykład Chilled on Ice albo jakiś inny błyszczący, możemy, ten na przykład tutaj, możemy wykorzystać jako rozświetlacz na szczyty kości policzkowych oczywiście, lub jako cienie, jako bazę pod cienie. Każdy z tych produktów, każdy z paint potów możemy wykorzystać samodzielnie jako cień i tutaj e, pokażę Wam na końcu tego filmu w przyspieszonym tempie tutorial tego makijażu, w którym pokazuję Wam, w jaki sposób ja operuję tymi cieniami i podejrzewam, że jakbym teraz nie powiedziała, to byście się nie kapnęły, że mój makijaż w całości wykonany jest produktami kremowymi. E, jeszcze co dodam na koniec, co jest jakby przemawia za nimi, to to, że one wysychają na... wysychają nie tak jak normalne cienie kremowe. Czasem cienie kremowe potrafią się wałkować, te wysychają na naprawdę taki, e, taką stabilną warstwę, nie wałkują się w żaden sposób, stanowią dlatego też fajną bazę pod inne cienie e, suche, sypkie, w kamieniu i tak dalej. Ale to, co też je przebija, to to, że one się fantastycznie rozcierają zarówno między sobą, nie tracąc swojego koloru, jak i rozcierają się w, jakby w skórę, w strukturę skóry, dzięki czemu uzyskujemy bardzo, bardzo naturalny efekt. Szczególnie właśnie tym kolorem Quite Natural możemy wykonać przepiękne cieniowanie zewnętrznego kącika oczu. Ehm, tak, teraz Wam pokażę kolory, które ja mam, a potem już sobie przejdziemy do e, tutorialu. Dwa najpopularniejsze chyba ze względu, albo jak zwykle ze względu na e, YouTube kolory, to jest Soft Ochre i Painterly. Painterly to był mój pierwszy paint pot, który kupiłam kilka lat temu za granicą. E, on już się do niczego nie nada, jak widzicie, jest zeschnięty. To jest neutralny kolor o takim lekko różowo-szarym zabarwieniu i on się fajnie nadaje jako baza dla osób o chłodnej karnacji, o różowym tonie skóry. U osób z żółtą, ciepłą skórą, neutralną, czasem taką jak ja, może wyglądać trochę sino i, i trochę brudno. Gdzieś tu lata wielka mucha, więc zaraz może wpaść w kadr. Drugi bardzo popularny, który mi się też skończył, muszę go kupić, może nawet dziś kupię, to jest Soft Ochre. I to już jest neutralny kolor, który jest kolorem e, żółtawym i nadaje się świetnie właściwie dla każdego typu urody, a szczególnie dla typów e, ciepłych. On jeszcze ma taką zaletę, że on bardzo dobrze maskuje, więc świetnie jest w stanie zamaskować przebarwienia w wewnętrznych kącikach oczu, jeżeli widać nam tam żyłki, więc możemy go troszeczkę też jako korektora używać, albo na przykład jako produktu do rozświetlania, jeżeli jesteśmy bardziej opalone.
Dalej z takich neutralnych odcieni na całą powiekę codziennych, ten jest przepiękny, to jest Stormy Pink. I to jest odcień, jak widzicie, takiego brudnego, szaro-różowego odcienia. Bardzo fajnie podkreśla oczy niebieskie i oczy zielone. To jest taki kolor, który można bardzo ładnie rozetrzeć na załamaniu powieki. On tworzy taką, wiecie, taką chmurkę i bardzo naturalny efekt makijażu daje, więc ten Wam szczególnie polecam, ale chyba jeszcze bardziej lubię Camel Coat. Czekajcie, tylko go znajdę, gdzie on tu jest. To jest połączenie szarości, to jest taka bardzo, może bardzo, bardzo jasna kawa z mlekiem z nutą szarości. On wygląda absolutnie fenomenalnie na powiekach. To jest taki cień, którego jakby nie widać, totalnie go nie ma, a jednocześnie świetnie wygląda w załamaniu powieki, kiedy to załamanie daje swój naturalny cień, więc wygląda bardzo wymiarowo, trójwymiarowo ten cień na powiekach, szczególnie Wam ten polecam, jest jednym z moich ulubionych. Jeszcze z tych matowych odcieni mam, tak jak wspomniałam, Quite Natural, który jest odcieniem ciemnego brązu. Jeszcze raz wspominam, do konturowania, do brwi, do eyelinera, do jako baza pod cienie, jako baza pod cienie i jako sam cień indywidualny, tak jak w tym makijażu mam go nałożony w załamaniu powieki. Ten jest jeszcze matowy, to jest Layin' Low, e, też z serii Pro, Pro Longwear i to jest, jak widzicie, taki beżo-brąz z nutą brzoskwini, który wygląda super naturalnie, bo duża część z nas ma po prostu taki kolor powiek naturalnie. Ja mam taki odcień powiek, więc on u mnie wygląda bardzo naturalnie. Natomiast um, odcienie błyszczące nie są moimi ulubionymi, wolę jednak te matowe, ale to nie znaczy, że ich całkiem nie lubię. Jest jeszcze taki podobny, bardzo popularny Rubenesque chyba się nazywa, z tego co kojarzę, którego nie mam, ale zacznę po kolei. Let Me Pop Pro, Pro Longwear to jest um, brzoskwinia z dużą ilością złota. To jest taki, widzicie, duokrom, to jest cień opalizujący gdzieś między, między złotem a brzoskwinią. Drugi kolor to jest Bare Study, już Wam pokazuję. Um, to jest takie bardzo jasne, prawie białe, perłowe złoto. No właśnie, jest tu duża ilość różu, duża ilość perły złotej, bardzo ciekawy kolor. Trochę też brzoskwini w sobie ma. Kolejny kolor, też jeden z moich pierwszych, który dostałam z zagranicy, nie wiem, czy on nie był limitowany, chyba nie, to jest Chilled on the Ice i to jest znowu taka perła z dość dużą domieszką różu i z dość dużymi drobinkami. On daje taki zmrożony efekt na powiekach. Te cienie właśnie brokatowe, że tak powiem, te błyszczące, które Wam teraz pokazuję, je też można świetnie nakładać, piętrować, czyli nakładać już na wykonany makijaż. Wtedy dostajemy, uzyskujemy efekt takiego ładnego połysku na środku powieki na przykład, czy w wewnętrznych kącikach. I przedostatni to jest Let's Skate.
I to jest róż, bardzo jasny róż z bardzo dużą ilością złota. Nie wiem w sumie, czy paint poty są jakiekolwiek z, ze srebrnymi drobinkami. Już będę, być może dzisiaj w Macu to się przyjrzę. I VintageSelection to jest e, bardzo, o ten jest chłodny, to jest bardzo ładny właśnie e, taki odcień taupe, ani on nie jest brązowy, ani nie jest fioletowy, taki trochę, e, trochę grzybkowy, bardzo ładny odcień z taką dość widoczną nutą szarości. Wygląda naprawdę na przepięknie zarówno na oku, jak i na skórze. Um, widziałyście wszystkie swatche, teraz pokażę Wam, w jaki sposób wykonać makijaż y, tymi paint potami samymi. Um, I podsumowując jeszcze raz, najbardziej opłaca się kupić ze względu na, twa na trwałość, na uniwersalność zastosowania na powiekach i na twarzy um, oraz ze względu na kolory, które są w Macu bardzo e, uniwersalne, bardzo takie mm, upiększające. To nie są zwykłe, płaskie takie kolory, tylko widać, że ktoś, kto się na tym zna, naprawdę prowadzi porządną selekcję kolorystyczną w marce, więc tym akurat one przebijają e, konkurencję. To nie są jedyne kremowe produkty, które tam można dostać, są też różnego rodzaju inne, natomiast z, ogólnie z kremowych cieni e, moim zdaniem te są najlepsze na rynku. Oczywiście mamy zamiennik w postaci, e, cieni, w postaci cieni Color Tattoo z Maybelline, które są też bardzo dobre, ale tam jest trochę gorzej z kolorami, nie ma tam matowych odcieni, niestety do Polski nie weszły. Um, na przykład nie przepadam za cieniami kremowymi Bobbi Brown w porównaniu, jakbym miała się wypowiedzieć o innej drodze, drogiej marce, uważam, że są za suche. E, I uważam też, że um, Estee Lauder też cienie kremowe są takie sobie. Więc tak, ja uciekam, Wy widzicie tutorial i do następnego razu, buziaki. Pa!